Dzień dobry, z tej strony Tytus Gudzowski i zapraszam do mojej subiektywnej analizy Księgi Apokalipsy. Zaznaczam, że jest ona subiektywna, ponieważ chociaż przy badaniu tekstu wspomagam się książkami i komentarzami specjalistów do spraw tej księgi, to materiał, który Państwu przedstawiam, należy traktować jedynie jako moją osobistą analizę tekstu apokaliptycznego, a nie jako jego ostateczną wykładnię. Mimo wszystko jednak, po wysłuchaniu materiału zapraszam do komentowania i dyskusji na przedstawione zagadnienia. Drodzy słuchacze, tydzień temu mieliśmy taki wstęp dotyczący 7 plag Apokalipsy. Jeżeli nie wysłuchaliście tego podcastu z zeszłego tygodnia, to oczywiście zachęcam do tego, aby jeszcze teraz to zrobić. Dlatego, że tydzień temu podawałem więcej szczegółów, które pomagały nam zrozumieć w ogóle sytuację z Księgi Apokalipsy. Ale bardzo krótko podsumowując to, o czym mówiliśmy tydzień temu, jaki jest cel 7 plag? Sądzę, że plagi mają pokazać, że ci, którzy odrzucili Boga, będą już tylko pogłębiać się w nienawiści do Niego. Sądzę, że 7 plag nie jest tyle karą, co konsekwencją odrzucenia Boga oraz opisem tego, jak ludzie, którzy odrzucili Boga, będą coraz bardziej brnęli w swoje szaleństwo. Ludzi tych można by było opisać zupełnie tak samo jak tych, których Pismo Święte opisuje, którzy żyli w czasach Noego, o których czytamy w Księdze Rodzaju, 6 rozdział, 5 werset. A gdy Pan widział, że wielka jest złość człowieka na ziemi i że wszelkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawicznie złe. Ustawicznie złe. Innymi słowy, mówimy tutaj o sytuacji, w której mamy do czynienia z ludźmi, którzy absolutnie, bez żadnych wątpliwości odrzucili Boga i tylko ich dotykają plagi. I może nie chciałbym się rozwodzić nad tym, czy te plagi są literalne, czy są tylko przenośnią. Jeżeli są literalne, to zapewne kiedyś będziemy mogli je po prostu zobaczyć, o ile dożyjemy, ale zależy mi na tym, żebyśmy analizując tekst apokaliptyczny, starali się zauważyć symbole, które są tam zawarte, w taki sposób, aby te symbole również i do nas przemawiały. Szczerze mówiąc, akurat nie widzę zupełnie zastosowania dla literalnego wypełnienia się tych plag, chociaż akurat będąc uczciwym muszę przyznać, że fakt, że ja czegoś nie widzę, Nie dowodzi tego, że to nie istnieje. Po prostu, kiedy czytam tekst apokaliptyczny, nie jestem w stanie zrozumieć, w jaki sposób i dlaczego te plagi miałyby być traktowane w literalny, dosłowny sposób. Ale jeszcze raz, nie chcę się sprzeczać nad tym, czy te plagi są dosłowne, czy nie. Chciałbym po prostu dokonać analizy symbolicznej interpretacji tego tekstu. Sądzę więc, że siedem plag pokazuje w odwróconej kolejności, w jaki sposób ludzie, którzy odrzucają Boga, tracą trzy wielkie dary, które tej ludzkości zostały dane. Najpierw przedstawię moją hipotezę, później będę próbował ją udowadniać. A zatem sądzę, że te trzy wielkie dary, które zostały dane ludzkości, to są w kolejności Jezus jako światłość, wylanie Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy oraz oczyszczenie wszystkich narodów i skierowanie Ewangelii do wszystkich ludzi na całym świecie, niezależnie od pochodzenia. I przez pryzmat tych trzech wielkich darów będę analizował właśnie siedem plag Apokalipsy. Pierwsza plaga jest to plaga wrzodów. W Księdze Apokalipsy, 16 rozdział, drugi werset czytamy: I wyszedł pierwszy i wylał czaszę swoją na ziemię i pojawiły się złośliwe i odrażające wrzody na ludziach, mających znamię zwierzęcia i oddających pokłon jego posągowi. Jeszcze raz zaznaczam, siedem plag dotyczy tylko tych, którzy odrzucają Boga i dokładnie tutaj jest to opisane. Wrzody dotykają tylko tych, którzy mają znamię zwierzęcia i oddają pokłon posągowi. A zatem pierwsza plaga to są po prostu wrzody. W judaizmie choroby skóry są widocznym skutkiem buntu przeciwko Bogu. Już od momentu historii opisanej w Księdze Liczb, 12 rozdział, gdzie czytamy wtedy Miriam i Aaron zaczęli wypowiadać się przeciw Mojżeszowi z powodu żony Kuszytki, którą pojął, gdyż pojął za żonę Kuszytkę, i mówili, czy tylko przez Mojżesza przemawiał Pan, czy także przez nas nie przemawia? A Pan to usłyszał. I 10 werset, a zaledwie ustąpił obłok z nad namiotu, oto Miriam okryła się trądem jak śniegiem, i gdy Aaron zwrócił się ku Miriam, oto była ona trędowata. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że ktoś mógłby powiedzieć, no okej, ale wrzody to nie trąd. No dla nas z całą pewnością nie.
Natomiast dla Żydów w tamtych czasach każda choroba skóry była trądem. Nie każda choroba skóry była trądem złośliwym, dlatego że można było mieć pewnego rodzaju choroby skóry, które powodowały, że ludzie mogli dalej funkcjonować w społeczeństwie, nie byli wykluczani, ale jeżeli kapłan stwierdził, że ta choroba skóry, którą ktoś ma, to jest właśnie złośliwy trąd, czyli jakakolwiek choroba skóry, która spełniała pewne wyznaczniki, które są opisane w księdze Tory, i taka osoba stawała się po prostu nieczysta. Jeżeli kapłan stwierdził, że ktoś ma złośliwy trąd, to taka osoba stawała się nieczysta i musiała opuścić społeczeństwo. Ciekawe jest to, że przez pierwsze lata istnienia chrześcijaństwa wszyscy chrześcijanie byli wyłącznie Żydami. Pierwsi chrześcijanie, pierwsi apostołowie byli absolutnie przekonani, że Ewangelia ma być zwiastowana wyłącznie Żydom. I dokładnie to robili. Wynikało to z tego, że właśnie chrześcijanie, którzy, jeszcze raz zaznaczam, to byli tylko Żydzi w tamtym momencie, oni byli absolutnie przekonani, że każdy człowiek, który nie jest Żydem, jest po prostu nieczysty. Jest taki, jakby był trędowaty. Nie należy z nimi przebywać. Nie wolno ich absolutnie dotykać. Nie wolno dotykać rzeczy, których oni dotykali. I tak dalej, i tak dalej. I taki stan rzeczy miał miejsce aż do momentu, kiedy Piotr otrzymał wizję od Boga. I wizja ta jest opisana w Dziejach Apostolskich, 10 rozdział. Pozwolę sobie czytać od 10 wersetu. Potem Piotr poczuł głód i chciał jeść. Gdy zaś oni przyrządzali posiłek, przyszło nań zachwycenie. I ujrzał otwarte niebo i zstępujący jakiś przedmiot, jakby wielkie lniane płótno, opuszczone za cztery rogi ku ziemi. Były w nim wszelkiego rodzaju czworonogi, płazy ziemi i ptactwo niebieskie, i odezwał się do niego głos: wstań, Piotrze, zabijaj i jedz. Piotr zaś: przenigdy, Panie, bo jeszcze nigdy nie jadłem nic skalanego i nieczystego. A głos znowu po raz wtóry do niego: co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. A stało się to po trzykroć, po czym przedmiot został wzięty do nieba. I tekst biblijny mówi o tym, że Piotr oniemiał, zupełnie nie wiedział, jak należy rozumieć tę wizję, ale 28 werset daje nam wyjaśnienie, gdzie sam Piotr mówi, że w końcu to zrozumiał i mówi: wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzanie ich jest niezgodne z prawem, lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazywał skalanym lub nieczystym. Czyli w wizji, którą otrzymuje Piotr, Pan Bóg mu mówi, co Bóg oczyścił, ty nie miej za skalane. Innymi słowy, Bóg mówi, uważałeś pogan za nieczystych? Koniec tego. Oczyściłem ich. Od tej pory są czyści. Od tej pory Ewangelia ma być im zwiastowana. Ale pierwsza plaga odwraca tę sytuację. I nie mówię tutaj o sytuacji, w której znowu jest podział na Żydów i resztę świata, tylko mówię o sytuacji, w której znowu będziemy mieli do czynienia z podziałem, z ludźmi, którzy dzielą świat na nas i na ich. Jest to trochę tak, jak w audycji, o której opowiadałem o zakazie kupowania i sprzedawania. Tylko ci, którzy będą podążali za Babilonem, tylko ci, którzy będą podążali za mainstreamem, tylko ci, którzy będą szli po głównej linii, będą dopuszczani do głosu, będą mogli przedstawiać swoje, w cudzysłowie, fakty, a wszyscy ci, którzy będą chcieli przedstawiać nieskażoną biblijną prawdę, nieskażoną Ewangelię, zostaną pozbawieni tej możliwości. Innymi słowy, tak jak wtedy w domu Korneliusza Pan Bóg powiedział apostołowi Piotrowi, Ewangelia ma być zwiastowana wszystkim ludziom, bez wyjątku, dlatego że tych, których uważałeś za nieczystych, ja oczyściłem. Tak tutaj, w przypadku pierwszej plagi, mamy do czynienia z ludźmi, którzy sami odrzucają biblijne nauki i w ten sposób stają się trędowatymi. Właśnie w ten sposób spada na nich plaga złośliwych i odrażających wrzodów. To, co z kolei się dzieje w przypadku kolejnych dwóch plag, jest odniesieniem do innego wielkiego daru, który ludzkość otrzymała, a było to wylanie Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Druga i trzecia plaga dotyczą zamiany wody w krew. Czytamy w Księdze Apokalipsy, 16 rozdział od 3 do 7 wersetu.
A drugi wylał czaszę swoją na morze i przemieniło się w krew jakby z umarłego, i wszelkie stworzenie żyjące w morzu zginęło. A trzeci wylał czaszę swoją na rzeki i źródła wód i przemieniły się w krew. I usłyszałem anioła wód, mówiącego: sprawiedliwy jesteś Ty, któryś jest i któryś był, święty, żeś taki wyrok wydał. Ponieważ oni wylali krew świętych i proroków, Ty dałeś im do picia także krew, zasłużyli na to. I usłyszałem, jak ten ołtarz mówił: tak, Panie Boże Wszechmogący, prawdziwe i sprawiedliwe są Twoje sądy. Tutaj tak na marginesie już sam fakt, że w 7 wersecie czytamy o tym, że ołtarz przemawia, dowodzi tego, że niekoniecznie te plagi należy czytać w sposób literalny. No ale w jaki sposób rzeki, wody, morza zamienione w krew powiązałem z zabraniem Ducha Świętego? No to po kolei. Przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że w Starym Testamencie oraz dla ludzi z Bliskiego Wschodu, czyli dla ludzi, dla których dostęp do wody jest bardzo mocno utrudniony, woda to jest życie. A krew zamieniona w wodę po prostu oznacza odcięcie od źródła życia. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że tekst apokaliptyczny w 17 rozdziale, w 15 wersecie po prostu mówi o tym, że wodę reprezentują ludy, narody i języki. I faktycznie uważam, że jeżeli tekst apokaliptyczny podaje wyjaśnienie jakiegoś symbolu, to należy ten symbol rozumieć właśnie w taki sposób, jak zostało to wyjaśnione. Ale jednak trzeba zauważyć, że symbol wód ma jednak również inne znaczenie i zastosowanie w Księdze Apokalipsy. Chociażby 21 rozdział, 6 werset czytamy: ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody żywota. A zatem tekst wyraźnie sugeruje, że woda żywota czy woda życia nie dotyczy ludów, narodów, języków samych w sobie, no bo jak inaczej trzeba by było to rozumieć. Podobnie w 22 rozdziale w pierwszym wersecie. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. A zatem nawet w Apokalipsie źródła wód i czysta woda symbolizują życie. Ciekawe jest to, że ten sam Jan, który napisał Księgę Apokalipsy, również w swojej Ewangelii posługuje się źródłami wód w kontekście Ducha Świętego. 7 rozdział Ewangelii Jana od 37 do 39 wersetu czytamy: jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. Jeśli ktoś we mnie wierzy, jak powiada Pismo, z jego wnętrza popłyną rzeki wody żywej. I teraz uwaga, A powiedział to w odniesieniu do Ducha, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony. Czyli Jan w swojej Ewangelii bardzo wyraźnie zaznacza słowa Jezusa, który mówi o rzekach wody żywej i mówi, powiedział to w odniesieniu do Ducha, do Ducha Świętego, który jeszcze nie był dany. Duch Święty był dany w dniu Pięćdziesiątnicy, dokładnie tak jak to jest opisane na początku dziejów apostolskich. A zatem, jeżeli żywa woda jest określeniem na Ducha Świętego, to zamienienie wody w krew jest odwrotnością tego, co wydarzyło się w dniu Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty został wylany na ziemię. Jest to utrata Ducha Świętego, który jest duchowym źródłem życia. Krew w wodzie nie nadaje się do życia, gaszenia pragnienia ani oczyszczenia. Symbolizuje stan, w którym Duch Święty zostaje zabrany tym, którzy odrzucili Ewangelię. I tutaj zresztą chciałbym przytoczyć inny tekst z Apokalipsy, który opisuje tych, którzy są zbawieni. W 7 rozdziale, wersety 16-17 czytamy: nie będą już łaknąć ani pragnąć i nie padnie na nich słońce ani żaden upał, ponieważ baranek, który jest pośród tronu, będzie ich pasł i prowadził do źródeł żywych wód i otrze Bóg wszelką łzę z oczu ich. Zatem już wcześniej Apokalipsa pokazuje ludzi, którzy są u źródeł wody życia i są bezpieczni w przeciwieństwie do tych, którzy mają dostęp jedynie do wody, która jest zamieniona w krew i niesie za sobą śmierć. Ciekawe jest jednak to, że Apokalipsa 7 rozdział wspomina również o słońcu, które nie będzie palić tych, którzy są wierni Bogu. Dlaczego jest to ciekawe? No właśnie dlatego, że czwarta i piąta plaga dotyczą tego, co się będzie działo ze słońcem. W Apokalipsie 16 rozdział od 8 wersetu czytamy taki opis czwartej i piątej plagi. A czwarty wylał czaszę swoją na słońce i dana mu została moc palenia ludzi żarem. I byli ludzie popaleni wielkim żarem i bluźnili imieniu Boga, który ma moc nad plagami, a nie upamiętali się, by mu oddać chwałę. A piąty wylał czaszę swoją na tron zwierzęcia i pogrążyło się królestwo jego w ciemnościach i gryźli ludzie z bólu swoje języki i bluźnili Bogu niebieskiemu z powodu swoich bólów i z powodu swoich wrzodów i nie upamiętali się w swoich uczynkach. I to prowadzi nas do pierwszego daru, który był dany ludzkości. Tak jak powiedziałem na samym początku, pierwszy dar to był Jezus, który jest światłością świata.
Czwarta i piąta plaga dotyczy ludzi, których słońce, czyli źródło światła, pali ludzi żarem. Następnie dzieje się coś takiego, co sprawia, że prawdopodobnie to słońce już ich nie pali, ale tylko dlatego, że ludzie ci są już absolutnie i całkowicie pogrążeni w ciemnościach. I ciekawe jest to, że również Ewangelia Jana pomaga nam zrozumieć właśnie tą symbolikę, chociażby kiedy czytamy trzeci rozdział od 19 wersetu i są to słowa Jezusa, który mówi, na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki jego są dokonane w Bogu. Innymi słowy, dla tych, którzy odrzucili Boga, światło staje się prawdziwą torturą. Ludzie wolą żyć w ciemności, niż przyznać się do tego, że potrzebują Boga. Już zresztą dzisiaj widać uczonych profesorów i teologów, którzy próbują traktować Biblię w taki sposób, jakby to był wyłącznie mit, jakby to była wyłącznie jakaś książka przedstawiająca jakieś tam historyjki, z których wynikają pewne morały. Już dzisiaj widzimy świat, również świat chrześcijański, który uważa, że Pismo Święte to jest tylko jedna wielka symbolika, że prawa, które tam są nakazane, że tak naprawdę wcale nie należy ich przestrzegać, że my jako ludzie możemy ustanawiać swoje własne prawa, swoje własne zasady, odrzucając to, co jest napisane w Piśmie Świętym oraz odrzucając Boga, który jest stworzycielem całego świata. Czwarta i piąta plaga mówi o palącym słońcu, o palącym świetle, ale ludzie, którzy jeszcze mają dostęp do tych biblijnych prawd, nie upamiętają się, ale dalej brną w swojej nienawiści. Wybierają ciemność, a ciemność, którą wybrali, prowadzi do szóstej i siódmej plagi. Szósta plaga jest to przygotowanie do wojny. Apokalipsa, 16 rozdział od 12 do 16 wersetu, opisuje to w taki sposób. A szósty wylał czaszę swoją na wielką rzekę Eufrat i wyschła jej woda, aby można było przygotować drogę dla królów ze wschodu słońca. I widziałem trzy duchy nieczyste, jakby żaby wychodzące z paszczy smoka i z paszczy zwierzęcia i z ust fałszywego proroka.
A są to czyniące cuda duchy demonów, które idą do królów całego świata, aby ich zgromadzić na wojnę w ów wielki dzień Boga Wszechmogącego. Oto przychodzę jak złodziej. Błogosławiony ten, który czuwa i pilnuje szat swoich, aby nie chodzić nago i aby nie widziano sromoty jego, i zgromadził ich na miejscu, które po hebrajsku nazywa się Armagedon. A zatem, tak jak mówiłem wcześniej, wszystko to, co działo się do tej pory, prowadzi ludzi, którzy odrzucili Boga, do wniosku, że należy zniszczyć tych, którzy jeszcze temu Bogu są wierni. Apokaliptyczny Babilon zbierze wszystkie swoje siły, aby zniszczyć tych, którzy wciąż są wierni Bogu, zupełnie tak jak Kain, który nie był wierny Bogu, postanawia zabić swojego brata Abla, który Bogu był wierny i który wypełniał to, co Pan Bóg nakazywał. Fakt, że królowie całego świata szykują się na wojnę, dowodzi tego, że zbawieni ludzie wcale nie zostaną zabrani wcześniej do nieba. Nie będzie żadnego sekretnego pochwycenia. Będą żyli tutaj na ziemi, ale będą znienawidzeni przez tych, którzy nienawidzą Boga. Najważniejsze jednak jest to, że opis tej plagi jednoznacznie potwierdza, że ci, którzy odrzucili Boga, już przegrali. Babilon już upadł, podobnie jak to ogłosił drugi anioł z Apokalipsy 14 rozdział. Mamy tutaj do czynienia z ważnym porównaniem. Apokalipsa nazywa tych, którzy odrzucili Boga, wielkim Babilonem i tutaj w opisie tej plagi mamy nawiązanie do rzeki Eufrat, które jest absolutnie niesamowite dla tych, którzy znają historię. Chodzi o to, że Babilon był miastem nie do zdobycia. Grube mury, dostęp do wody z rzeki Eufrat, która przepływała przez miasto, oraz ogromne zapasy żywności powodowały, że mieszkańcy Babilonu nawet w czasie oblężenia czuli się bezpieczni. Tymczasem król perski Cyrus nakazał wykonanie osobnego rowu, aby zmienić bieg Eufratu, a następnie kanałami, którymi wcześniej przepływała rzeka, dostał się do Babilonu i zdobył go. Zatem wyschnięta rzeka Eufrat, podobnie jak w księdze Daniela, 5 rozdział, symbolizuje upadek Babilonu. Pokazuje, że Babilończycy tracą to, w co wierzyli, że zapewni im bezpieczeństwo. Wyschnięcie tej rzeki symbolizuje całkowite wyczerpanie ich nadziei, ale również wskazuje na to, że Bóg zna sposób, jak zniszczyć miasto, które jemu się przeciwstawia. O Armagedonie mieliśmy osobny odcinek i oczywiście będę zachęcał do tego, abyście również i ten odcinek wysłuchali. Dzisiaj tylko zaznaczę, że jest to najprawdopodobniej nawiązanie do wzgórza Megiddo, po hebrajsku Har Megiddo.
które było strategicznym wzgórzem w Izraelu. Każdy, kto kierował się do Jerozolimy, aby ją zdobyć, musiał najpierw przejść przez górę Megiddo. To tam toczyły się najbardziej strategiczne walki. W tym przypadku mamy do czynienia z ludźmi, którzy również próbują zniszczyć Boży lud. Ale Bóg już znalazł sposób, jak z nimi wygrać. I to oczywiście prowadzi nas do siódmej plagi, czyli do ostatecznego końca. Oto jak ta plaga jest opisana w Księdze Apokalipsy w 16 rozdziale. A siódmy wylał czaszę swoją w powietrze i rozległ się ze świątyni od tronu donośny głos, mówiący: stało się. I nastąpiły błyskawice i donośne grzmoty i wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było, odkąd człowiek istnieje na ziemi. Tak potężne było to trzęsienie. I rozpadło się wielkie miasto na trzy części i legły w gruzach miasta pogan. I wspomniano przed Bogiem o wielkim Babilonie, że należy mu dać kielich wina zapalczywego gniewu Bożego. I znikły wszystkie wyspy i gór już nie było, i spadły z nieba na ludzi ogromne centnerowe kawały gradu, a ludzie bluźnili Bogu z powodu plagi gradu, gdyż plaga ta była bardzo wielka. Słowa stało się są prawdopodobnie echem tego, co się stało na krzyżu. Różnica jest tylko taka, że na krzyżu Jezus powiedział teleo, a tutaj głos mówi ginomai. Mamy tutaj do czynienia z dwoma różnymi słowami greckimi, które mają również inne znaczenie. Dlatego, że tutaj słowa stało się oznaczają z jednej strony całkowity koniec jednej rzeczy, ale przede wszystkim chodzi o to, że rozpoczyna się coś absolutnie nowego, a mianowicie pełne i niepodzielne panowanie Boga wraz z tymi, którzy przeszli przez historię grzechu, doświadczyli tego, co niesie za sobą grzech i wybrali Boga i przez Boga zostali zbawieni. Wielkie miasto, które miało zapewnić bezpieczeństwo ludziom, ale bezpieczeństwo po ludzku, z dala od Boga, rozpada się na trzy części. Związek smoka, bestii i fałszywego proroka zostanie zniszczony. Jest to również dla nas pewnego rodzaju ostateczne ostrzeżenie. Apostoł Paweł w liście do Rzymian pisze: Ty jednak przez zatwardziałość swoją i nieskruszone serce gromadzisz sobie gniew na dzień gniewu i objawienia sprawiedliwego sądu Boga. Drodzy słuchacze, Dzisiaj jest czas, abyśmy oddali nasze serca Bogu. Każdy, którego serce nie jest odmienione, jest częścią systemu babilońskiego. Systemu, w którym szuka się innej sprawiedliwości niż tej wywodzącej się ze sprawiedliwości Boga i wiary w Chrystusa. Tylko Bóg może nas uratować. I tylko w Nim należy tego ratunku szukać. Problemu grzechu, problemów tego świata nie da się rozwiązać w żaden inny sposób, jak tylko poprzez powtórne przyjście Chrystusa i przywrócenie tego wspaniałego stanu sprzed upadku ludzkości. A zanim skończę, to chciałbym jeszcze tylko takie małe ogłoszenie, że tutaj przerwę tą moją apokaliptyczną serię. Co prawda sądzę, że mam jeszcze wiele do powiedzenia w tym temacie, ale chciałbym mieć jeszcze czas na to, żeby szerzej przyjrzeć się tematowi i ewentualnie skonsultować go z innymi znawcami Księgi Apokalipsy. Ale jeżeli Pan Bóg da, to chciałbym jeszcze kiedyś w przyszłości wrócić do analizy, nawet jeżeli to miałaby być to tylko taka moja własna, subiektywna analiza tekstu. Jeżeli znajdę coś, co uznam, że chciałbym się tym z wami podzielić, to jak Pan Bóg da, będę to jeszcze w przyszłości kontynuował. Tymczasem za tydzień już będziemy mieli zupełnie inne tematy. Będziemy mieli akurat dwa odcinki, które już mamy nagrane z Jarkiem Dzięgielewskim, który też już kiedyś był naszym gościem. No i oczywiście mam nadzieję, że będziecie tych innych wykładów równie chętnie słuchać. Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Znajdziecie nas również na Facebooku, Instagramie oraz na Spotify, gdzie możecie słuchać naszych audycji w dowolnym momencie. Do usłyszenia.